Zostaw łapkę w górę w ciągu dziesięciu następnych sekund, jeśli chcesz mieć taką liczbę fałdolców na swoim koncie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lordmateo, a dziś witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jako że za kilka dni wychodzi kolejny sezon w Fortnite, sezon ósmy rozdziału drugiego, stwierdziłem, że pokażę wam kilka sposobów, jak zdobyć karnet bojowy za darmo. Za każdym razem, gdy wychodzi nowy karnet, grupy youtuberów robią na niego konkursy. Jest to w stu procentach działający sposób, tylko że trzeba wygrać. I drugi sposób, którego wam nie polecam, ponieważ możecie za niego dostać bana, to jest kupowanie karnetu bojowego na O L X-ie czy Allegro, bo są to wygenerowane kody. Tak naprawdę taki kod każdy może sobie wygenerować, ale po wpisaniu go po prostu nic się nie będzie działo, a możemy za to dostać bana, więc nie jest to korzystne. Dobra, więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie.